Aż ból. Jadę tak sobie do Szczecina na tę blokadę na godzinę dwunastą. Zjeżdżają się myśliwi z różnych stron Szczecina. Część pojechała do Przybiernowa, część do Golczewa, żeby blokować Eskę wspólnie z rolnikami, czyli dostęp do portu podejrzewam, bo chyba tam to jest najważniejszy cel. Część rolników jedzie do Szczecina, więc myśliwi, którym jest po drodze w tym kierunku, jadą ich wspomagać w tym wszystkim. Ale cały czas yy, nachodzi mnie taka refleksja. No przecież mówiłem o tym głosowaniu październikowym. Ja tam w tym moim monologu nikogo nie zmuszałem do określania się politycznie. Ja tylko powiedziałem, co ja o tym wszystkim myślę. Te komentarze negatywne, pozytywne. Fajnie, że dyskutujecie, fajnie, że zabieracie głos. Ale ja mówię jeszcze raz, nikogo nie zmuszałem, żeby mi się uzewnętrzniał, z jakiej jest opcji politycznej. Do czego zmierzam? Patrząc na to Ministerstwo Klimatu i Ochrony Środowiska, zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo to najważniejsze. To miał być rząd fachowców, a nie kolesiostwo. To, co powiedziałem, z jakich zawodów ci ministrowie się wywodzą, jakie studia pokończyli, jacy to fachowcy. Ja wiem, że tam Kamil z Ostoi Sudeckiej zaprasza ministra Dorożałę na rozmowę. Ja z tym panem nie chcę w ogóle rozmawiać. To jest człowiek, który się nie zna na niczym, tak jak zaznaczyłem. Jak dzisiaj posłuchałem wywodu podsekretarz stanu, chyba pani Zielińska, z Ministerstwa Klimatu i Ochrony Środowiska o docieplaniu domów mieszkalnych, pożal się, Panie Boże. Jeszcze raz, panie premierze, miał pan stworzyć rząd fachowców. Przecież tych fachowców, tych znamienite os- osobistości w każdej dziedzinie życia mamy. My ich wykorzystajmy, nie dajmy, nie dawajmy stołków za zasługi. Jakie zasługi? Że pan Dorożała na radnego zebrał jeden przecinek osiemnaście procent głosów. Że jeździ rowerem i zbiera puszki. Czym tu się chwalić? To każdy powinien to robić. Zbierać śmieci, puszki, czyścić las, czyścić to, co się spotka na drodze. Ale nie czyścić łowiectwa.
Niech się zajmie tym, co robił dobrze, czyli zbierał aluminiowe puszki. I za to mu chwała. Było spotkanie w zeszłym roku w kinie Morena w miejscowości Ińsko. Zostałem zaproszony na to spotkanie przez obecnego wiceministra klimatu i ochrony środowiska Miłosza Motykę, który jeszcze nie wiedział, że nim zostanie. Osoba bardzo kompetentna, treściwa w swoich wypowiedziach. To spotkanie było z prezesem Polskiego Stronnictwa Ludowego. To się odbyło latem przed wyborami do Sejmu. Więc tam się chwalił pan prezes, że jako jedyne stronnictwo przekazał listownie życzenia świąteczne, noworoczne do wszystkich kół łowieckich. No akurat do nas nie dotarło, ale może poczta nawaliła, bo, bo jeszcze była w amoku tych wyborów kopertowych. Ale panie prezesie Polskiego Stronnictwa Ludowego, już po objęciu stołków to w tym roku pan żadnych życzeń do nikogo nie wysłał. No bo już pan odpowiednią ilość głosów otrzymał. Jesteście bardzo krótkowzroczni, bo za chwilę są wybory do Europarlamentu i do samorządów.
Jest, jest.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Borkowski Arek, jestem łowczym Koła Łowieckiego Głowacz, czyli reprezentuję rzeszę ponad stu tysięcy myśliwych. Panie prezesie, pierwsze pytanie chciałem takie od pana uzyskać odpowiedź. Jak się państwo zapatrujecie na to, czy my nadal jako Polski Związek Łowiecki mamy być pod agendą rządową, czy państwa spojrzenie jest na to takie, że wracamy do swoich korzeni? Druga rzecz, czy stronnictwo państwa jest przychylne temu, że to my decydujemy o tym, czy dzieci nasze będą brały udział w polowaniach poniżej osiemnastego roku życia, czy będzie to regulował kodeks karny, wybor, yy, prawda? I teraz trzecie pytanie dotyczy również rolników. Jak się stronnictwo zapatruje na to, ponieważ my jako koło łowieckie odprowadzamy tak zwaną tenutę dzierżawną do Skarbu Państwa, ale podejrzewam, że z, te, z tej tenuty dzierżawnej yy, nie mają z tego nic rolnicy. I teraz generalnie przychylność Polskiego Związku Łowieckiego jest taka, ponieważ stają się konflikty na granicach pól, prawda, o te dwa, trzy palce, czy my możemy wjechać, skutecznie polować, czy nie możemy. Bierzemy, bierzemy udział w polowaniach, yy, pomagamy rolnikom w szkodach, ale generalnie rolnik z tych pieniędzy, które odprowadzamy do Skarbu Państwa, nic nie otrzymuje.
Odpowiedź na te pytania rozumiem, że będzie również tym, że ja oddam głos na Państwa stronnictwo.
W to wierzę.
Dziękuję.
E, e. Kwestia myśliwych. Do wszystkich myśliwych na święto, na Dzień Świętego Huberta napisałem list. Jako chyba jedyny, jedyny szef partii w Polsce na pewno, a pewnie też e, jedyny, e, który z takim szerokim zasięgiem, bo do dwóch i pół tysiąca kół łowieckich rozesłaliśmy nasz program w tej sprawie. Po pierwsze, przywrócenia stu procent samorządności dla Związku Łowieckiego. Niezależności, samorządności i dokonywania własnych wyborów. Tu dobra decyzja o wykluczeniu, bo był taki bulwersujący materiał w T V N-ie. Nie ma miejsca i to dobrze, to szybko zrobiliście porządek miejsca dla, e, dla tych, którzy e, no, po prostu nie są myśliwymi, bo nie zasługują na to miano, są przestępcami. Popełniają, no jeżeli, jeżeli dochodzi do takich bulwersujących scen, jak jeżeli to jest prawda, oczywiście wszystko tu zawsze trzeba postawić znak zapytania, ale tak to wyglądało, ten reportaż bardzo bulwersujący, no to dla takich osób nie może być miejsca w wspólnocie myśliwych w Polsce i taką decyzję podjęliście i bardzo dobrze. Kolejna kwestia, ja jestem za, zawsze za wolnością decydowania rodzica o wychowaniu swojego dziecka, bo to gwarantuje konstytucja. I tutaj dobre zwyczaje i obyczaje są silniejsze niż jakiekolwiek przepisy, bo konstytucja w Polsce gwarantuje wpływ na wychowanie i kształtowanie swojego dziecka i ten przepis konstytucji ja będę przestrzegał. I <clears throat> kwestia ostatnia, szkody łowieckie, relacja rolnik-myśliwy. Również odprowadzanie określonych danin przez myśliwych. Ja uważam, że trzeba przeciąć ten, tą oś sporu pomiędzy rolnikiem i myśliwym. Ona jest, jeżeli ktoś wypłaca ci odszkodowanie, ty jesteś wnioskującym o to odszkodowanie, to zawsze ten spór się pojawia. To jest po prostu naturalne prawo. Jeżeli o coś wnioskujemy, nie dostajemy, dostajemy mniej, mamy pretensje do tego, kto nam tego nie udziela. Właścicielem lasów, a również zwierzyny w Polsce jest państwo. Więc państwo powinno brać odpowiedzialność za zwierzynę i szkody wyrządzane przez nią w gospodarstwie domowym i rolnym. I to nie są wielkie pieniądze. I Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa powinna zająć się wypłatą odszkodowań i nie powinno to być finansowane przez koła łowieckie, tylko przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, czyli przez budżet państwa. I to uspokaja sytuację na linii rolnik i myśliwy. I to jest też w naszym programie.
Chciałbym również o jedną rzecz. Jakie jest spojrzenie na to, żeby Skarb Państwa z tak zwanej tenuty dzierżawnej za ziemię, która
To niech Skarb Państwa właśnie to przeznaczy na wypłatę odszkodowań i będzie super sprawa. I wtedy nawet nie ma wydatku z budżetu.
Ale to będzie i tak za mało, bo te szkody łowieckie są coraz większe.
Tylko dla ska- w skali państwa to tylko jedno, jedno zdanie.
Kolego prezesie, jako, jako w imieniu rolników tego to.
W skali państwa, w skali państwa to jest, w skali państwa to nie jest wydatek większy niż e, promocja na billboardach e, K P O. Znaczy naprawdę, to, to nie są miliardy. To nie są miliardy. Czy Skarb Państwa naprawdę, jeżeli stać dzisiaj rządzących na różnego rodzaju fanaberie i dziesięć razy zwielokrotnili wydatki państwa, dziesięć razy zwielokrotnili wydatki na kancelarię premiera, to naprawdę jak się weźmie z dzierżawy i dołoży siedemdziesiąt milionów do tego, to będą wypłacane te, wypłacone te odszkodowania. Naprawdę my to mieliśmy przeliczone i przygotowany taki przepis. Ale rozumiem, że szkody... Czemu szkody są większe? Bo z, zmieniły się dwie, dwie rzeczy. Zmienił się profil gospodarowania. Znaczy wprowadzenie powszechnych upraw kukurydzy zmieniły e, objętość populacji dzików w Polsce. I to się zasadniczo zmieniło. Dziki nie wyrządzają już tylko szkód w rolnictwie, ale populacja dzików dwudziestotysięczna biega sobie po Warszawie. Więc naprawdę to jest sprawa trudna i, i, i ważna do rozwiązania. Musi być, dlaczego musi być ingerencja człowieka? Bo jeżeli powiedział w ingerencji A, zmieniając formułę upraw, uprawiając, poszerzając areał upraw, to musi powiedzieć B, żeby część gatunków nie wyginęła. Dlatego jest rola myślistwa. Ja nie traktuję myślistwa jako sportu. Ja traktuję jako obowiązek e, e, człowieka, państwa, jeżeli ingeruje, a ingerujemy w naturę, bo budujemy swoje domy, fabryki, uprawy robimy, to musimy też sprawić, żeby w tej naturze był zachowany ekosystem i odpowiednie populacje. Bo jeżeli się nam zwiększa radykalnie jedna populacja w niekontrolowany sposób, w nienaturalny sposób często, właśnie przez ingerencję człowieka, to musi być regulacja w drugą stronę. To musi być regulacja w drugą stronę. I to, i to nie jest, nie jest, nie chodzi o hobby, bo do tego nie można tej, tej odpowiedzialności sprowadzić, tylko to chodzi o misję, która wynika z działalności człowieka. Która wynika z działalności człowieka i bez myśliwych sobie nie poradzimy. Jeżeli ktoś uważa, że bez myśliwych będzie lepszy dobrostan zwierząt w Polsce, to jest w głębokim błędzie, bo wyginie część gatunków, bo inne po prostu będą przejmą nad nimi dominację. I wtedy będziemy odtwarzać te gatunki i zmieniać działania populacyjne. To jest moja wiedza i moje, moje przekonanie, no, wynikające Nie z jakiejś emocji, tylko po, po, po prostu ze zdrowego rozsądku.
dwudziestego luty. Data fajna, data myślę, że będzie symboliczną datą, że jest to pospolite ruszenie wśród myśliwych. Liczę na to. Trzymam za siebie, za was kciuki, żebyśmy sprostali temu, o co walczymy, żebyśmy się w pół drogi nie wycofali. Daszbur, do zobaczenia. Za chwilę my dołączymy do chłopaków jadących na blokadę. Widzimy kolonę rolniczą, która w tej chwili zbliża się małymi kroczkami do centrum Szczecina. Skala tego jest duża, nie wiem, czy, czy dla wszystkich starczy grochówki, chociaż jest sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt litrów zupy.
Przemówienie. Uwaga, przygotowujemy się powoli już do przejazdu kolumny traktorów i ciągników siodłowych. Natomiast zanim wyjedziemy, chciałem powitać myśliwych serdecznie. Daszbur. Cieszymy się, że, że jesteście z nami, bo jak doskonale wiecie, tematów mamy tyle, że głowa boli, jeżeli chodzi o środowisko rolnicze i relacje z myśliwymi. Ale kończmy raz na zawsze z rozgrywaniem jednej i drugiej grupy. Skończmy z tym. Mamy usiąść do stołu. Koledzy deklarują to, że siadają do stołu. I proszę bardzo, jest z nami Arek Borkowski. Proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry i dobry. Słuchajcie, reprezentuję rzeszę, reprezentuję rzeszę stu trzydziestu tysięcy myśliwych w Polsce. Dzisiaj w Polsce jest dwieście czterdzieści punktów, gdzie rolnicy blokują. W stu osiemdziesięciu punktach wspomagamy. Dlaczego jesteśmy my jako myśliwi za? Dlatego, że po pierwsze mamy ogromny dług wdzięczności wobec rolników, którzy dziesięć lat temu ochronili lasy polskie. Generalnie nasze drogi się ciągle krzyżują. Jak nie na szkodach, tak teraz na protestach. Może niewielu sobie zdaje z tego sprawę, a tym bardziej ludzie z miasta.
Jest, ta, jest tak dużo rozgoryczenia w tych głosach rolników, ale zdajcie sobie z tego jedną rzecz. Rolnictwo jest to jedyna fabryka na świecie, która nie ma dachu. To, co się zaplanuje, nigdy nie wiadomo, co się z tego urodzi. A teraz jeszcze na dodatek nad tym bezdaszem wisi Zielony Ład. Ja rozumiem, że y, ograniczenie nawozów sztucznych, y, ograniczenie upraw, tylko jest jedna rzecz. Niech sobie ktoś dziennie te dziesięć procent ze swojego żywienia odkłada na bok i po roku zobaczy, jak to się zbiera. Nawozy. Oczywiście, ziemie zachodnie, Żuławy, Dolny Śląsk, tam ziemia urodzi nawet i bez nawozu, ale cała ściana wschodnia, Podkarpacie, co oni tam zrobią? Będą proso uprawiać? I jeszcze, dlaczego my tu jesteśmy? Panie premierze, bo to dla pana apel. Pan, ma pan w ręku antidotum. Antidotum to jest to, żeby myśliwi wrócili do swoich korzeni. Wyszli ze Związku Łowieckiego pod patronatem Ministerstwa Klimatu i Ochrony Środowiska, a wrócili do stowarzyszenia. Sami się finansujemy, sami się wybieramy, nikt nam nie przywozi naszych walców w teczkach. Rolnicy, róbcie swoje, my was będziemy zawsze wspierali. Tak jak dwa tygodnie temu, tak dzisiaj i nigdy od was nie odstąpimy. A jeszcze dzisiaj zapraszamy na gorącą grochówkę, którą mamy i czekamy na was. Darz bór, dziękuję. Trzymamy kciuki. Dziękujemy. Uwaga.
Słuchajcie, koleżanki, koledzy, najprostszą rzeczą, tak zgoła się wydaje, tylko w słowach, eee, ale to, co robimy, jest przyczynkiem do tego. Musimy dotrzeć do szanownego premiera, bo on ma antidotum na to, żebyśmy zwolnili z ataków Ministerstwo Klimatu i Środowiska. A tym antidotum jest wyprowadzenie nas z ministerstwa, powrót do korzeni, do stowarzyszenia. Przecież, przecież myśmy się sami finansowali, myśmy sami ze swoich przychodów, które mamy, finansowali szkody rolnicze i było wszystko high life. Wzięli se problem na głowę, bo nie wiem, o jakich pieniądzach marzyli, żeby to zgarnąć. Ktoś im głupot opowiadał, podejrzewam, że poprzedni łowczy krajowy, który został tym łowczym, no to zrobili skok na kasę, ale tej kasy nie otrzymali. Panie premierze, jeden pana podpis. My wracamy do korzeni, macie problem z myśliwymi. Z głowy. Pan Dorożała sobie rządzi z ekologami, czy tam ekoterrorystami, bo tak chyba lepiej to wygląda, bo to żadni ekolodzy. I każdy się rozchodzi w swoją stronę. Daszbur.